Siema, siema, zapraszam na sklep Genesis, link macie w opisie. Tam z kodem PLAGA dostaniecie 10% rabatu na wszystko, co chcecie sobie kupić. Myszki, klawiatury i różne takie. Sprawdzajcie, link w opisie.
Ojajaj. Ugraliśmy, kurwa, ugraliśmy! Ale to było mega długie. Ja pitole. Połowę ammo wywaliłem, nie? No. Ale jazda.
Gdzie przynosimy rannych?
Jest SMS, zbieramy się. Powiem ci, że miejsce znane, ale to nie najlepsze.
Tak myślałem, bo to jak z rana rozmawialiśmy, to przecież mówiłem ci, że ja mam zawsze farta do takich rzeczy.
Ta, ty jesteś amulet szczęścia bez kitu.
Dlatego mnie masz przy sobie.
<clears throat> No, no. <laughs> O nie. Tak. Już mu rano mówiłem, że on będzie losował, żeby nie było, że ja podbieram <laughs> i już wiedział, że to się tak skończy. No,
Radio check, słyszycie?
Poprawny.
Poprawny.
Czy wygramy, czy przegramy?
Jeden.
No.
Co jest, kurwa, do kogo ty strzelasz?
Marcin, praca, praca. Jest coś do zrobienia? Czego chcesz? Praca, praca.
Nie wiem,
Y, Y, Y. Praca, praca, 15 zł.
Tak.
Dzięki Marcin, dzięki, piąteczka dla ciebie.
Szykujmy już abonament na czyściec.
Ajajaj.
Testamenty pisaliście?
Zawracamy się pod drugą długą.
No plus jest taki, że tam w sumie dwa wjazdy są maksymalnie. No chyba, że się ustawią na klifie, to mamy przejebane. Bo jak się ustawią na klifie, to naprawdę, kurwa, nic nie zrobimy. To jest, kurde, niski punkt wokół góry. Jak dobrze się rozstawią po górach, to jest danzo. Trzeba będzie naprawdę się chować. Ale już mi się buduje plan w głowie, więc będzie okej.
Może schowaj długą w aucie, z pistoletu strzelaj?
Nie, co ty.
No tak.
Luz, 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 luz. Skręcamy w lewo. Naprawdę, jedna z najgorszych miejscówek, nie?
Można się jeszcze wypisać?
Jedna z najgorszych miejscówek, poważnie wam mówię. Jest po prostu nisko, zaraz obok jest górka, na której się można ustawić. Wiadomo, że jest trochę coverów, bo są budynki, ale jak się dobrze rozstawią, to będzie przypał, no. Ważne, żeby się dobrze Tak, mamy wszystko ze sobą, spoko.
A wybraliście tą koketa?
Pamiętajcie, najważniejsze jest osłona i bandażowanie się. Osłona, bandaż. Osłona, bandaż.
To było tu czy dalej? Tu.
Jeszcze nie jest tak najgorzej.
No tak, zobacz sobie na tą górkę po prawej, czy nie jest najgorzej. Jak kurwa tam stanie ze dwóch, to będzie...
Tu jest największe bicie z tej górki.
Dobra, i wszyscy w kupę i gadamy. Dobra, wszyscy są. Generalnie tak, umawiamy się, że punkt medyczny to jest środek tego budynku.
Jeżeli ktoś będzie wbiegał do środka budynku, to znaczy, że się potrzebuje podleczyć i że trzeba go osłaniać, tak żeby nie robić zbędnego hałasu. Będziemy się trzymali w tym kręgu, tak jak tutaj jest mniej więcej. Czyli między tym dużym hangarem, między niebieskim budynkiem i tym białym tutaj. I takie kółko, mniej więcej, tak żeśmy się wszyscy dobrze widzieli. No, jak wejdą na górkę, co wątpię, to będzie problem.
Znaczy ten budynek nas tak jakby osłania.
Trochę tak, ale popatrz, no jak tu stoisz, to idealnie widać tą górkę właśnie. Więc pilnujcie się po prostu, rozglądajcie się dużo, rozstawimy się tak, żeby po każdej stronie było po 4 osoby przy każdym wjeździe, no bo na pewno mogą wjechać i z tamtej strony, i z tej strony. I to wszystko, no, z rzeki nam nie wiadą.
Mogą okrążyć plażą.
Jaką plażą? Tu nie ma plaży.
Jest lekka, lekka taka.
No musieliby się bardzo postarać, jak tam wjadą, to będą łatwym celem moim zdaniem.
Robimy tu półkole z aut, czy...
Ta, robimy sobie osłonę z aut, oczywiście, że tak. Tak, żebyśmy jak będziemy wbiegać do budynku, to żebyśmy mieli dobrą osłonę.
Tutaj bym walnął w sumie.
Czyli po jednym przy wjeździe i drugi obok. Zresztą porozstawiajmy po prostu.
Ja bym w sumie trochę bliżej tak Kamczato wziął.
Chodzi mi o to, żeby zakryć te wejście, nie? Jakbyś tam chciał wbiec, to żebyś miał covera, nie? Na luzie jeszcze przebiegniesz po prostu. Wiesz, o co chodzi? I jak będziesz wychodził, to też masz od razu covera.
Drugie. No.
O, to bym dał trochę dalej. Nawet trochę dalej tam klasę daj. Tu to bardziej z przodu. O, także jak będziesz, no nie aż tak, no między samochodem a budynkiem.
ona ma strasznie niski przód, nie? O to chodzi.
Dobra, git, git, git. Widzisz, o co chodzi? Masz osłonę z budynku, osłonę z auta, osłonę z auta, osłonę z budynku. Bardzo mało prześwitów, ale wystarczająco dużo, żeby sobie biegać. No tam na górze to bym raczej nie stał. Bardzo łatwy cel. Mega łatwy cel.
Rozglądam się.
I tak, ale mówię na przyszłość. Więc tak, no dzielimy się. Ci, co byli w Camacho, po stronie Camacho, ci, co byli w reszcie aut, po stronie reszty aut. I tam szukajcie miejscówek, tak żebyśmy byli równo rozdysponowani. Ktoś widział laboranta?
No chętnie biega
Tak, jest w środku budynku.
A, jest tu, dobra.
Witam.
Dobry, dobry.
Witam serdecznie.
O kurwa.
Co panowie dla mnie macie?
No chujową to miejscówę żeś wybrał, gościu.
No to głupio wyszło, no niestety.
No, ci tak głupio wyszło, kurwa.
Dobra,
federalni przynajmniej się tu często nie kręcą.
Tak.
Mamy jeszcze czasu,
trochę czasu mam, to jeszcze się porozglądam, dobra?
Pewnie, nie ma problemu.
I mamy jeszcze 8 minut teoretycznie, nie? Jak się porozstawiamy, to przekażemy mu towar i jazda. Jak chcecie jeszcze porozglądać, to się rozglądajcie. No i to jest jedna z gorszych miejscówek, naprawdę. No zobaczcie, tam stanąć na górze i kurwa prawie wszystkich widzisz.
Dobra, wszyscy.
Tam se staniesz za drzewem i też masz zajebiście. No po prostu mają...
Ja polecam ogarnąć sobie miejscówki, jak na razie, jeżeli mamy jeszcze trochę czasu.
A, mamy czas, rozglądajcie się wszyscy, później wrócicie na swoje posterunki, jak będzie akcja. Porozglądajcie się za jakimiś butlami z gazem i tak dalej, żeby to wiedzieć o tym, gdzie to jest, żeby w jakąś nie wbiec. Jak ktoś jakąś widzi, to niech powie reszcie, że widział.
Jeżeli kogoś zestrzelicie, to mówcie, że jeden leży albo coś w tym stylu, bo będziemy mniej więcej będziemy wiedzieli, ile ich jeszcze zostało.
Dobra, wszyscy gotowi?
Tak.
Dobra, to lecimy na pozycję, przekazuję towar i zaczynamy robotę.
Ustawić się tak porządnie, uważajcie na tą górkę. Pamiętajcie, nie stójcie w miejscu, cały czas się poruszajcie.
Trzymaj pan, rób swoje. My będziemy pilnować.
Dobra. Pewnie, pewnie. Zabieram się do roboty.
Jak jeszcze pamiętam.
<laughs> Jak jeszcze pamiętam, mówi. Ojej.
Pamiętajcie, że samemu nie biec, żeby nie raszować.
Tak, oni muszą przyjść do nas. Pełny chill. Kurwa, nie wiem, gdzie się ustawić. Chyba zostanę tak przy środku gdzieś. Też tu jest dobrze. Tu, bo oni będą wjeżdżali na pewno z tamtej strony, tak czuję. Nawet jak nie z tamtej strony. O, tutaj. Git, bo na górkę będę miał dobry widok. Jak będę chciał, to się schowam za tym budynkiem i obiegnę sobie tam w lewo. To mi się wydaje, jak z dołu tu podjadą, to tym bardziej dostaną taką salwę.
Wydawało mi się, że słyszałem auto.
Dobra, pamiętajcie, żeby do nich krzyczeć w miarę możliwości, żeby nie było tak, że jak coś podjedzie, to ich, nie wiem, w aucie rozwalicie czy coś. A ja tu jestem, jakby tu coś podjechało na blisko, to ja kurwa zrobię ratata.
Ratatata.
No jest stresik, nie powiem, że nie ma.
Widzicie mnie? Tu jestem.
Gdzie stoisz?
On to przykuca
Ale mnie krokuje w oczy to osoice.
Dobra, jednak z nich schodzę, bo słabo potem z dobiegnięciem do was będzie. Byt osłonięta jest.
Ja osłonę mam dobrą, tutaj w miarę budynek i Camacho, tylko
Tutaj to nas trochę dużo, we trzech przy budynku, nie?
No ja tylko Camacho.
On przy
No to leć tam bliżej do nich, a my tutaj we dwóch. Policja też tu będzie jechała ładnych parę minut na pewno. Pamiętajcie, bezpiecznie ze strzelaniem, żeby nie było tak, że coś podjedzie i od razu rozwalicie. Stresik jest, tym bardziej, że mam długą, więc powinienem dobrze wypaść, nie? Pewno dużo osób liczy na to, że ja wystrzelam tego i tamtego. Trzeba pamiętać, że jest ta siatka głupia. Z nią się nie da przejść po prostu. Nie wiadomo też, czy oni nie zrobią jakiegoś rekonesansu, to w sumie ja się schowam. To, że wcześniej nie robili, to nie znaczy, że teraz nie zrobią. Mogą zrobić i stwierdzić, o, tam jest długa, to tam przyłóżcie się do tego. Ja tylko czekam, aż się rozpęta strzelanka. Wszyscy się kręcą w kółko. Nie chcą oberwać. Dobrze. Dobrze.
Wjeżdża auto.
Gdzie wjeżdża auto?
Auto wjechało od strony
Kontendery.
Dobra, nie krzyczcie, bo was ledwo słychać na tym radiu. Coś wjechało, no.
Wycofał tyłem. Poddaj się.
Coś macie? Krzyczą? Cokolwiek?
Ta, nasi krzyczą, już zaczęli. Pająk krzyczy.
Nie, nie, zmień pozycję, za blisko. Spoko, trzymajcie się swoich pozycji. Tamta czwórka się zajmuje tamtymi.
Poddaj się!
Na górze jest, na górze jeden.
Dobra, dobra.
Jeden na górze.
Trzymajcie się swoich pozycji, żeby za bardzo się nie tłoczyć w jednym miejscu. Dobra, mamy.
Za magazynem, za magazynem. Za magazynem plecy, mamy plecy przy długą.
Gdzie kurwa plecy? Tutaj?
Ta, za magazynem.
Dobra, bierzcie go.
Góra
Jo, pitole.
Leczę.
Do budynku idź.
Kurwa. Biegam tutaj. Jak strzela do mnie.
Na blisko są. Camacho.
Ta, strzelam do niego.
O, ale to przeładowanie jest długie.
Na blisko
Udobnie strzelają.
Za żółtym budynkiem.
Przeładowuję.
Ostrożnie.
Z górki prują.
Leczę się.
Leczę się. Z górki dwóch.
Plecy, plecy, plecy przy jeziorze jeden.
Na górze coś słyszałem.
O kurwa, to nasz, mów, że tam jesteś.
Ła.
Ja pierdolę. Wykręcił, kurwa, mówię trzymać pozycję, żeśmy po sobie nie strzelali.
Cross policyjny wjechał motocykl.
Z której strony?
Kontender. Żółty budynek pod górką.
Ależ to przeładowanie jest długie. Ten niech wybiegnie. Kurwa, ostrzelałem swojego.
Góry atakują.
Oh.
Trójka za budynkiem. Stary, trzymasz się?
Który? Trzymam się, który budynek?
Po prawej, boat shop.
Opatruję się.
Ten. Kurwa. Oberwał na pewno. To mocno. Tam od wjazdu nikogo już nie ma? Czy jeszcze ktoś jest? W ogóle was nie słychać na radiu, za głośno chyba krzyczycie. No nic, kurwa, ich nie słychać. Ja mam robota, o jest. To nie. Mega długo się trzymają. Chyba radio się wyjebało, bo nikogo nie słyszę. Oj, kurwa, oberwałem. No nie słychać nikogo. Mi się wyłączył chyba voice. Ale jazda. W takim momencie się wyłączyło radio, no. Padniesz tam na górze wreszcie, no. Oberwał. Wycofuję. Ale przerąbane, nic nie słyszę swoich ludzi w ogóle. Ale walą po mnie. Ja pitole. Nic nie wiem. Nic. Oj, oberwałem. Muszę tu, bo tam nawet nie dobiegnę pewnie. Uważaj, uważaj, jestem tu. Kto tu do mnie strzela?
Tu jest nasz. Kurwa, że ja nikogo nie słyszę. Ale to jest mega słabe. No po prostu tak irytujące, że szok. Resetuj voice'a, no. Ile, że oni tam będą jeszcze stali? Tu od prawej ktoś pruje. Tam za niebieskiego budynku. To jest policjant? O kurwa. Przerąbane. Kurwa. O, tam okrążają. Dobra, ja muszę zresetować tego voice'a bez kitu. Bo ja tu nic nie ugram. Nie ma w ogóle komunikacji żadnej.
Policjant na blisko.
O, wreszcie.
Dawaj do...
Gdzie?
Niebieski budynek.
Dawaj, Jin.
Fritz leży.
Dobra, muszę się wyleczyć.
Biegnę mu na plecy, Jin.
Gdzie są policjanci? Bo ja nic nie słyszałem.
Niebieski budynek jest jeden. Fritz leży u nas.
Każdy teraz normalnie ma mówić na radiu. Nikt nie krzyczy.
Kto tam dojeżdża sam?
Co za dojeżdża?
Myślałem, że to Jin był ze mną. Dostałem moc.
Chowaj się.
Myślę, że oni tu mnie nie dostrzelą, a jak dostrzelą.
Bardziej na plecy.
Ale długa strzelanka, ja pitole. Przeakcja.
Dobra, muszę się wyleczyć. Policjant mnie mocno dojechał, tu w krzakach.
Pilnuję.
Co to było?
Leczy się.
O kurwa. Uważaj, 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 bo ci próbuję obiec. Bardzo.
Stary, trzymasz się?
Ta, trzymam się cały czas.
Dobrze, dobrze.
Niebieski budynek dojeżdża.
Weź go tam, kurwa, traf.
Jestem z tobą, Jin.
Gdzie są wrogowie?
Górze, na górze.
Niebieski budynek.
Dwóch na górze cały czas.
Główny wjazd z autem.
Ja za osobą i dojedziemy lekko.
Dawaj, dojeżdżamy ich. Szybko, od boku bardziej.
Skąd ja dostałem? Halo?
Jeden leży, jeden leży, policjant.
Gdzie?
Uwaga, uwaga.
Główny wjazd dwóch.
Ja za osobą na plecy biegamy.
Ja tu nikogo nie widzę.
Sheila, żyjesz?
Gdzie ona jest?
Szeptaj.
Będę rzucił.
Widzicie kogoś gdzieś?
Na górce.
Nie.
Od górek walą, z dwóch jest na górkach.
Dobra,
Tam jesteśmy też na tej górze. Jesteśmy na plecach.
dobra.
Główny wjazd.
Kto jest przy małym niebieskim domku?
Ja?
To zaraz będę obok ciebie.
Na górze nikogo nie ma.
Główny wjazd dwóch policjantów.
Jest dwóch od strony kontendera za czarnym anomarketem.
Dobra.
Jesteśmy na górze, nie strzelajcie do...
My na górze.
Za armakerdem są.
Mamy idealny przez... Trójka.
Jean dojeżdża mnie.
Obiegam budynek.
Dobra, pomagam ci.
Lecę z tobą.
Trzeba jednak puścił.
Przy mnie. Leży.
Jeden wjeżdża do Camacho, Camacho.
Kolejny leży.
Jeden na plecach, na plecach.
Kolejny leży.
Na plecach jeden, dorwie.
Lecę.
Kurwa.
Jestem ciężko ranny.
O chuj.
Dobra, pomagam ci.
Biegnę do budynku.
Jeden policjant biega za szybę.
Leży z Camacho, tył.
Gdzie on?
Z Reginą jest jeden.
Gdzie jest jeszcze? Dobra, widzę.
Kurwa, gdzie on jest?
Strzelam od górki, to ja.
Biega was.
Ja pierdolę.
Biega mnie, dobiega.
Biegnę, Jean, jestem obok ciebie.
Leży drugi
Pamiętajcie o amunicji, pamiętajcie
A,
leży.
o amunicji.
mówiłem, że mi plecy robi, kurde.
Nice.
Biorę amunicję.
Dobra, przeliczcie, kto ile położył.
Że on kurwa przeżył taką serię z tego auta, nie?
Dobra, Jean, GPS-a łączę.
Znaczy z tego automatu.
Jeden jeszcze jest od tyłu, od jeziora.
Masakra.
Jeziora, biegnę. Gdzie jesteś?
Ajajaj. Dadzą sobie radę.
Przy Camacho.
Dobra, bierzemy GPS od policjanta.
Biegnę.
A GG dla tego pana, GG, nie?
Biorę GPS-a, uruchamiam.
Dobra, obiegam tego na dole.
No.
Prawa strona Camacho, lewa strona?
Tam jest jeden.
Łódki jest, na łódkach jest.
Tył, łódki, no.
Dobra, biorę crossa, dojeżdżam crossem.
Dawaj, zauważ mnie, kurwa, no.
Ty, przy pomoście biegnie, przy pomoście dosłownie. Widzę go na GPS.
Nie zauważył mnie, o nie!
Biegnie do lewej strony, do prawej właściwie.
Jednego trafiłem?
Na crossie.
Może, może. Długo się trzymałem, bardzo długo. Tyle co ja tam ludzi
To ja.
Sorry.
pobijałem, to jest szok, nie?
Łódki są.
Ale zastrzeliłem chyba tylko tego za samochodem, nie?
Cały czas przy pomoście, prawa strona pomostu.
Leży, leży, leży.
No.
Nice.
Zajebiście.
Stary, żyjesz?
Dobra, wszyscy nic.
No, stary nie żyje.
Stary.
Ja znajdź starego.
Starego.
Dobra, żadna kropa już się nie rusza na radarze, jest git. Czysto.
A, on miał radar.
Można zbierać?
Kurwa.
Ta, leżą wszyscy.
Oni mnie muszą znaleźć teraz.
Słuchajcie starego.
Czy z policjantów?
Oj, dawaj.
Dobra, zbieramy naszych.
Widzisz? No kurwa!
Sprawdźcie na GPS-ie, czy ktoś
O, ma mnie.
Nic się nie rusza, nic się nie rusza.
jeszcze się rusza. Dobra, przenosimy naszych.
Ma mnie.
Mam starego.
Dobra, przenosimy wszystkich naszych,
Och.
Zabieram ci SMG i amunicję całą.
zbieramy wszystko z policji i... Dobra robota, kurwa.
Ojajaj. Ugraliśmy, kurwa, ugraliśmy. Ale to było mega długie.
Dobra.
Ja pitole.
Biorę cię na rękę. Hops.
Połowę ammo wywaliłem, nie?
Dobra.
No. Ale jazda.
Gdzie przenosimy rannych?
Do środka.
Dobra.
Ale to było mega długie. Kurwa, przecież to tak długo.
Ale to było dobre, Jean.
Masakra. Masakra. Najgorsze, że mi się ten voice wyłączył. Kurwa, pół strzelaniny nie wiedziałem, co się dzieje nigdzie, nie? Jednak bez komunikacji jest całkiem inaczej, nie? No. Całkiem inaczej. To był jeden z ostatnich ludzi. No. To nie była dobra miejscówka, bo to widać, my głównie się chowaliśmy.
Policja to zbiera w jedno miejsce, czy nie?
Ja mało strzelałem, głównie się chowałem.
Tak.
A oni tam z góry to sobie mogli ładować jak chcieli, nie?
Żeby zobaczyć, czy wszystkich położyliśmy.
No.
Ta, wszystkich mam na kropkach. Weźcie sobie GPS-a, łatwiej wam będzie zbierać.
<laughs> Jak on po GPS-ie ich znalazł, kurwa, jeden pomyślał.
Policjanta tutaj połóż.
No, moje wykonanie słabe jak na SMG?
Oni poznikali mi z GPS-u w ogóle.
A, bo ja niektórym zabrałem nadajniki, to ty ci co zniknęli, to zabrałem już.
Ja ci powiem, o co chodzi z SMG.
Tak, to już nikogo tu nie ma z GPS-a.
Dobra.
Dobra, no to jak wszyscy.
SMG, poza tym, że jest automatyczna broń, jesteś w stanie wypluwać dużo amunicji, to przede wszystkim skupiasz na sobie ogień, bo zobacz, ile policjantów cały czas do mnie strzelało. Non stop z góry strzelali do mnie. Po drugie, budzisz strach we wrogu, bo oni wiedzą, że masz automat, więc się troszkę srają, że pójdzie w ich stronę seria, nie? Tego gościa, co po lewej od magazynu trafiłem, znaczy strzelałem do niego, ten co tam był, to przecież on dostał serię i zaraz zaczął spierdalać, gdzie się chować, nie? Ci na górze to samo, jak dostawali serię, to się chowali od razu za tymi, za drzewami. I o to chodzi, nie? Nie musisz koniecznie ludzi zabijać, ale jakby sama broń daje, sam automat i sama wiedza na temat tego automatu już dużo daje, nie? Bo oni po pierwsze chcą mnie zabić za wszelką cenę, a po drugie jednocześnie też się boją tego ostrzału, nie? Więc dobrze było, naprawdę było dobrze. No, kozaczek. Dwie osoby chyba tylko padły. Ale ten policjant dał tam radę. Ten, co z tyłu mnie obiegł, no to było wielkie zaskoczenie.
To jest najważniejsze.
Dziękuję wspieraczom za wspieranie kanału. A tu macie listę nowych wspieraczy. Fajna, nie? Zostań wspieraczem.